Ho, ho, ho!
Bębenz, witam, witam, łobaben. Idziemy właśnie. No, dzisiaj to naprawdę widzowie, dzisiaj od rana latamy na tego typu. No, dzięki wam w ogóle, że dostajecie płyty. Zaraz zobaczycie. O, widzicie? No to dzisiaj 4 sztuki. No, łobaben. No, idziemy na pocztę. Zaraz zobaczycie. Łobaben. No, dzisiaj to rekord przebijamy. Oby szło dalej. Idziemy, idziemy. Co? Idziemy na pocztę wysłać płytę tego typu. Wow. No jak widzicie, następna płyta dzisiaj. O, idzie, idzie. Łobaben. <laughs> Trzeba pomachać. Łobaben. O, widzicie? No i dziękujemy, że zamawiacie. I teraz idziemy do kolejki tego typu.
Merry Christmas!
Sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Come on.